Siemanko, widzowie, dzisiaj sobie gramy w obby babcia. Będziemy przychodzić sobie takie oto obby. Mam nadzieję, że zaraz nie wyjdziemy.
Jak coś, to nie przejmujcie się Leną, bo Lena wychodzi, musi też to znowu powiedzieć.
No i słuchajcie, zostawcie subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę. A jeśli, no i oczywiście subskrypcję.
No właśnie, dajcie łapkę w górę, macie dać.
No i jeśli chcecie, żeby was pozdrowiłam, napiszcie, no, najlepszy youtuber świata.
Jakie piły. Piły tutaj są, one chcą mnie zamordować.
Tiana?
Stefany.
Ała!
Meble.
Dobra, udało nam się, widzowie. A słuchajcie, jedna subskrypcja, jedna... Ej, Tiana, czy ty naprawdę musiałaś mnie zostawić? Czy ty naprawdę musiałaś mnie zostawić?
Tak. Jestem na glutach.
Ty fistaku.
Kolorowych glutach.
Ja wiem, gdzie trzeba iść, więc nie martw się. Teraz sobie tutaj. O tutaj.
Dobra.
No i patrzcie, widzowie. Aha, dobra.
Zagapiłam się.
Jednak nie. <laughs> Widzowie, nie udało nam się.
Ale co to jest?
Teraz się nam uda.
Jaki czerwony.
O, i jest, udało nam się, widzowie. Widzicie? Wy... Nie wiem ile.
O, wyłączyłam.
Dobra, tutaj już nie ma babci. Teraz będziemy skakać po drutach.
Kurczę, migający.
Ała! Widzowie.
Jajka dotknęłam, no nie.
Umiecie się na drutach, bo ja nie. Tak średnio. Nie.
O,
Wiecie co, widzowie, muszę się zresetować.
mąka.
O dobra, przestałam już skakać, więc ten, no.
Wow.
W ogóle to ja nagrałam z Tatianą, bo ja tutaj gram z Tatianą, ale Tatiana jest trochę dalej ode mnie.
No bo wyszła.
No ja wyszłam, musiałam wyjść. Ale już nie. Bo jesteśmy widzowie, jesteście widzowie z...
To już wiem, jak to przejść.
Ja pewnie już się nie skuwam, bo zostawiliście subskrypcję i łapkę w górę. Tak myślę, myślę. A było bardzo miło, jakby właśnie takie coś zostawiliście.
No nie. To.
Ja, czekamy w buzi babci, tam się zobaczymy.
W buzi babci? Jak to w buzi babci?
No tak, bo ja to już kiedyś przychodziłam i wiem, pamiętam.
Też to kiedyś przechodziłam i przechodzę jeszcze raz, bo to jest fajne.
Czekam. No, fajowe. Polecam! O, jeśli przychodzicie takie obby, napiszcie w komentarzu.
Pewnie zauważyliście, że Lena więcej gada ode mnie.
Dlaczego tu jest... Tak, bo jestem youtuberem takim...
Pewnie też zauważyliście, że ja prawie na moich odcinkach w ogóle nie gadam.
No, jak ja na przykład jak maluję, to nie gada, ale to chyba nic, co? Dobra, nie przejmujecie się tym, bo tak większość youtuberów tak jakby gada, mówi wszystko, tak komentuje, a ja, no, ja się staram komentować tak żeby wiedzieliście, no, jak to zrobić. Patrzcie, skaczemy na takich ciastkach.
No ja znowu komentuję.
No.
Patrz, na babci sobie skoczę tutaj teraz.
Teraz Tiana, która deska? Która teraz?
Ta, potem tamta, a potem znowu ta.
Jej, widzowie, Tiana pomogła. Napiszcie sweet.
Czyli... No powiedz mi, co to znaczy.
Znaczy słodka. Tiana ta jest. Dała.
No nie, nie da się tutaj skuć, bo tutaj nie ma checkpointów.
To Leon. Tiana, poczekaj. Poczekaj.
Skaczę sobie.
Ej, patrz, Tatiana, patrzcie, dogoniliśmy Tatianę.
No niech to! Ile to jest osób?
Patrzcie, zaraz dogonimy. A, dobra, wyprzedziliśmy Tatianę. Spotkajmy się w buzi babci, czyli tamtej. Teraz jesteś mała. Nie. Widzę, teraz to przejdziemy. Teraz się nam uda to przejść. Obiecuję.
Ja mam taką nadzieję, ale mi to nie skacze.
Teraz. Widzowie.
Najgorsze. No teraz mi cały czas skacze, no brawo.
Teraz tu. I też tak skokowo tam takim jednym levelu. Widzowie to, jeśli widzowie to oglądali, więc wiedzą co ja, więc wiedzą, o co chodzi.
Ale nawet fajnie tak jest. No nie.
Patrz, Tatiana!
No nie, muszę się zresetować.
Patrzcie, właśnie tamtej. Patrzcie, patrz, co Tatiana tam robi. Tatiana, chodź, będziemy patrzeć, co ty tam robisz.
Gdzie ty jesteś? Jak?
Patrzcie, wyprzedziłam Tatianę. Jesteśmy cool. Jesteśmy kozakami.
Dobra, już przechodzę, właśnie już idę.
Słuchajcie, no teraz Tatiana tutaj przychodzi, będziemy patrzeć. No i właśnie to będzie cool. Ja widzimy, że jest kozak, jest cool. Tak jak pewnie widzowie, którzy subskrybują mój kanał i Tatiany. No to widzowie, słuchajcie, musieliśmy wyjść, więc pa.